Jak przygotować organizm do odrobaczania? To będzie część pierwsza. Zadbaj o podstawę. Sen. Nie bez powodu sen jest na samym szczycie, odpowiednio długi i jakościowy. Sen to absolutny fundament zdrowego organizmu. Jeśli będziesz się wysypiać, to organizm poradzi sobie podczas leczenia pasożytniczego. Dalej idzie nawodnienie. Nawodnienie to odpowiednie nawodnienie organizmu jest kluczowe, aby układ pokarmowy pracował sprawnie, aby filtrował toksyny, potrzebna jest woda. Zalecam wypijać minimum 30-40 ml na 1 kg masy ciała codziennie. Każdy dzień zaczyna od wypicia około 500-600 ml ciepłej wody i dalej w ciągu dnia popijaj wodę regularnie małymi łyczkami przez cały dzień. To kluczowy aspekt w kontekście występujących zaparć, które są przeciwwskazaniem do odrobaczania. Dlatego przyłóż się do tego porządnie. A dalej idzie ruch. Ruch jest super ważny. Jesteśmy stworzeni, aby się ruszać. Nasz układ pokarmowy nie będzie działał sprawnie, jeśli nie będziemy ruszać się regularnie. Perystaltyka jelitowa będzie upośledzona, jeśli będziemy cały dzień siedzieć z zaciśniętym brzuchem. To jest prosta droga do pojawienia się właśnie zaparć. Dalej, regularne wypróżnienie. Zadbaj o regularne wypróżnienie, aby podczas procesu odrobaczania skutecznie pozbywać się toksyn z organizmu. Ma to istotny związek z dwoma poprzednimi podpunktami, czyli sen i nawodnienie. Dalej idzie higiena jedzenia, czyli spokojnie, uważne jedzenie, bez stresu, bez pośpiechu, dokładnie przeżuwania każdego kęsu pożywienia. To bardzo ważne w kontekście odrobaczania. Kto chce więcej informacji, jak odrobaczyć się w ciągu 30 dni w domu, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.